Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Sebastian Wierciak, witam serdecznie. Moim Państwa gościem jest dziś Piotr Kęsik, radny Szczecina, OK Polska, ale też przedstawiciel Polski 2050.
Witam pana, witam państwa serdecznie.
I od tego tematu chciałbym zacząć. Jaka przyszłość Polski 2050 Szymona Hołowni bez Szymona Hołowni?
No cóż, szczerze mówiąc, Polska 2050 jest na rozdrożu. Będzie musiała wybrać kierunek polityczny, w którym będzie musiała podążać przez najbliższe 2 lata. No teraz się szykują, tak jak pan redaktor zauważył, dość poważne zmiany. Następuje cykl wyborczy na terenie całego kraju, we wszystkich strukturach, łącznie z wyborem na końcu przewodniczącego. No i ten przewodniczący będzie musiał przedstawić wizję. Wizję, kierunek rozwoju Polski 2050 już bez Szymona Hołowni.
Mhm. I jak pan to widzi, to będzie przyszłościowy projekt, czy to się wszystko rozpadnie?
No właśnie to, co zostanie przedstawione na tym zjeździe, odpowie na to pytanie. Być może to będzie koniec tego projektu, a być może to jest kwestia tego, kto zwycięży, wygra rywalizację, jeśli chodzi o przewodniczącą lub przewodniczącego i jaką przedstawi nam wizję, w którą stronę będzie kierować się Polska 2050.
Mhm.
Na dziś nie jestem w stanie odpowiedzieć. Najbardziej mi boli utrata elektoratu, bo z 14% na 5 i teraz na poziomie 2, 1 czy 3, no to jest bolesne.
Mhm.
Bolesne dla każdej formacji politycznej. Z tego należy wyciągnąć wnioski. Tego nie wolno bagatelizować, bo to jest no, najważniejsze zagadnienie, jeśli mówimy o partiach politycznych. Zobaczymy.
I pan gdzie by się wtedy ewakuował? Do Koalicji Obywatelskiej?
<laughs> Znaczy ewakuacja to chyba nie jest najlepsze słowo. Ja kibicuję i wierzę, że projekt 2050 się uda, że przetrwa tą burzę i że odnajdzie swoje miejsce na scenie politycznej i nie upatruje jakiegoś zagrożenia w fakcie powstania partii Nowa Polska, tylko możliwości, które daje powołanie nowego ugrupowania politycznego.
Mhm. A ma pan jakieś swoje typy, jeśli chodzi o przyszłego przewodniczącego, przyszłą przewodniczącą Polski 2050? Może szczeciński wątek, może wojewoda Rudawski gdzieś tam by próbował się przebić?
To znaczy Adam Rudawski jest wartością dodaną do każdego ugrupowania politycznego. Jest pracowity, otwarty, szczery. To jest rzadkość, jeśli chodzi o standardy polityczne w naszym kraju. Więc jeżeli będzie taka możliwość, że zaistnieje na forum ogólnokrajowym, w zarządzie, może nawet jako przewodniczący albo zastępca, wiceprzewodniczący, to ja będę kibicował z całego serca.
Mhm.
Jeśli chodzi o Adama Rudawskiego.
A swoje typy pan ma?
Po tym, delikatnie rzecz mówiąc, spokojnym Szymonie Hołowni potrzebny jest fighter, potrzebny jest ktoś, kto zbierze to, co jest jeszcze na linii frontu, przegrupowuje i wyda odpowiednie rozkazy. Wydaje mi się, że wbrew pozorom jest to domena, jeśli chodzi o Polskę 2050, kobiety. Kobiety, która dzisiaj jest ministrem jednego z najważniejszych ministerstw w naszym rządzie. To mogę powiedzieć. <laughs> Szczerze mówiąc, nikogo innego na tym firmamencie nie ma.
Czyli pani Cienkowska?
Nie, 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 nie.
Nie. Okej.
<laughs> Nie, nie, nie. Nie no, już tam są pewne kobiety, teraz proszę sobie wybrać. Są trzy aż.
No to proszę rzucić nazwiskiem. Jak już pan zaczął, to proszę skończyć.
Nie, wszyscy się domyślają. To tak, niedobrze tak od razu mówić.
To skoro tutaj mamy wiele hałasu o nic, to porozmawiajmy o hałasie, bo chcecie walczyć w centrum miasta z hałasem.
O tak, tak.
Rozwiązaniem mogłyby być fotoradary akustyczne.
Tak, tak.
Jak to miałoby wyglądać i o co chodzi?
Szanowni Państwo, panie redaktorze, no proszę sobie wyobrazić, że WHO na drugim miejscu umieściła hałas jako zagrożenie dla zdrowia życia ludzi. My sobie nie zdajemy sprawy z tego, że ten dyskomfort, który odczuwamy, po pierwsze to nam skróca życie.
Mhm.
Ten hałas, to napięcie, w którym żyjemy, ta frustracja, która z tego hałasu wynika, gorszy sen i tak dalej, no powoduje to, że to życie zamiast być komfortowe, staje się coraz mniej komfortowe i do tego jeszcze w jakimś tam stopniu te cenne godziny, czy minuty, czy dni, czy tygodnie nam ten hałas zabiera.
Mhm.
Rozwiązania pojawiły się w Unii Europejskiej, w Wielkiej Brytanii, we Francji. Wprowadzono coś takiego, co się nazywa radarem akustycznym. Jest to w najprostszym jakby obrazie słup, który ma kamerę centralną i kilka mikrofonów, głośników, który potrafi tak sprzężyć dźwięk z obrazem, że automatycznie rejestruje taki pojazd i automatycznie wysyła do centrali.
Bo mówimy o hałasie takim generowanym przez zbyt szybko jadące samochody na przykład, tak?
Tak, tak, zbyt szybko, zbyt głośne, zbyt szybko jadące.
Nie o remoncie za oknem.
Proszę?
Nie o remoncie za oknem.
Nie, nie, to jest remont, który jest wymagalny.
Takim hałasie.
No i niestety tutaj musimy z tym żyć.
Mhm.
Jeżeli mieszkamy w mieście, no to tego typu remonty czasami się zdarzają.
A spotykamy nawet na wyremontowanym odcinku Wojska Polskiego samochody, które między wysepkami potrafią się rozpędzić chyba do 80 generując spory hałas.
No i właśnie te radary akustyczne są złotym środkiem na rozwiązanie tego problemu. To wszystko, co mamy do dyspozycji, to są półśrodki. No ekrany, no przecież w centrum miasta nie postawimy ekranów do drugiego czy do trzeciego piętra, bo byśmy tworzyli getto.
Mhm.
Te spowalniacze, tak jak pan powiedział, też w pewnym sensie można ominąć, a na niektórych i na większości dróg nie można ich zamontować ze względu na komunikację miejską. Nie postawimy też na każdym skrzyżowaniu policjanta, czy też strażnika moglibyśmy nawet i postawić, ale on nic nie może zrobić.
Mhm.
Nie ma możliwości prawnych, żeby egzekwować cokolwiek od tego typu no nie ludzi, którzy nie szanują zdrowia innych, czyli no nie wiem,
Bo czasami nie chodzi o prędkość, ale na przykład o brak tłumików.
o brak tłumików, tak. Przerabiają swoje motocykle, na co dzień jeżdżą bardzo głośno, tylko na przeglądy wymieniają z powrotem na te, które są dopuszczone. Jest to akcja, mam nadzieję, że to będzie akcja ogólnokrajowa, bo my żeśmy rozpoczęli pewien cykl i żeby było wszystko jasne, to jest apel do parlamentu o to, żeby przygotowali taką ścieżkę legislacyjną i dali takie prawa samorządom, żebyśmy mogli te, żebyśmy mogli te radary montować.
Czyli minister infrastruktury musi na początek.
No i oczywiście, żeby środki finansowe zgromadzone szły na konto miasta.
Mhm. Czyli to jest pieśń przyszłości.
Niestety tak, ale pierwszy krok został zrobiony.
Ostry spór o pieniądze dla Świtu Szczecin to ostatnie kulisy Rady Miasta w Szczecinie. Pan jest zadowolony z decyzji, czy zniesmaczony decyzją? Jak to wygląda?
Znaczy, ja powiem szczerze, że mnie przez dwie kadencje nie było wtedy, kiedy ta inżynieria finansowa na tą inwestycję była budowana. Natomiast rozumiem jedną, ale też i drugą stronę. Rozumiem rozgoryczenie ludzi północy, którzy przyzwyczaili się już do tej myśli, że powstanie tam budynek wraz z trybuną, ale też jestem w stanie zrozumieć środowisko, które no, może niespecjalnie głośno, ale mocno kuluarowo wyrażało bardzo negatywne opinie na temat tak dużych pieniędzy na tego typu obiekt.
Mhm. A pan zagłosował jak?
No ja się wstrzymałem. Nasz klub nie przyjął dyscypliny. Ja już powiedziałem na wstępie, że mnie nie było w momencie, kiedy ta inżynieria finansowa była konstruowana, więc cztery osoby się wstrzymały, jedna osoba była oczywiście przeciw, czyli pani Łażewska.
Mhm.
No, nie dziwię się.
Mhm. Proszę powiedzieć, jakie to może mieć skutki, efekty dla Świtu Szczecin i dla generalnie mieszkańców północy?
Dla mieszkańców północy nie ma specjalnie skutków.
Mhm. Chyba że kibice.
Ale no kibice będą zniesmaczeni, to jest tak, ale to nie jest inwestycja infrastrukturalna,
Zniesmaczeni. Mhm.
czyli nie wiem, jakieś nowe ulice, parkingi, rozwiązania komunikacyjne, nie. Więc tutaj jakby nie będzie, tak myślę, jakichś złych emocji, jeśli chodzi o Skolwin. Natomiast jeśli chodzi o klub, no to na dziś najważniejszym zagadnieniem to jest możliwość rozgrywania meczy w nowym sezonie. Z tego co wiem, są trzy możliwości, albo w zasadzie cztery, czyli migracja gdzieś do Kotwicy, Kołobrzeg, co chyba nie wchodzi w rachubę, możliwość przystosowania bocznego boiska na Pogoni Szczecin do wymogów pierwszej i drugiej ligi.
Mhm. Mhm. Co też wydaje się mało realne na dzisiaj.
Tego nie wiem, ale całkiem możliwe.
Mhm.
Dofinansowania projektu przebudowy Arkonii Szczecin, tak żeby boiska Arkonii Szczecin, tak żeby spełniał wymogi pierwszej i drugiej ligi. No i ewentualnie dofinansowanie możliwości rozgrywek na płycie głównej boiska Stadionu Miejskiego. To jest między 50 a 100 tysięcy, tam zdaje się 16 tego typu <clears throat> meczy jest.
Mhm.
To jest jakieś 800 tysięcy przy założeniu, że rocznie, znaczy w sezonie, przy założeniu, że miasto dofinansowałoby to w wysokości 50 tysięcy za jeden mecz.
Temat świtu jeszcze za chwilę, również inne tematy poza anteną Radia Szczecin, na radioszczecin.pl, na naszym radiowym Facebooku i w aplikacji Radio Szczecin. Kontynuując jeszcze temat stadionu dla Świtu Szczecin, nie uważa pan, że trochę za dużo było obiecane mieszkańcom i kibicom, że trochę wydaje się, że ten temat miał być do klepnięcia, a tu nagle nie przechodzi taki temat.
Ja niespecjalnie jakby czuję się kompetentny w tej dyskusji, bo tak jak wspominałem, nie było mnie więc w poprzedniej kadencji, więc nie wiem kto co komu obiecywał.
Mhm.
Z tego co zdążyłem się zorientować, rzeczywiście nadzieje no, były dość mocno powiedzmy
Rozdmuchane.
rozdmuchane, nie chciałem tego słowa użyć, ale rozdmuchane i tym bardziej rozumiem rozgoryczenie tych ludzi, że to, co zostało obiecane, bo przecież były klipy wyborcze, gdzie ludzie startujący z tego okręgu mówili wprost, że będą popierać tą inwestycję, a tu proszę, no taka niespodzianka.
I jeszcze dyscyplina partyjna i zawieszone radne z tego powodu.
To jest sprawa wewnętrzna klubu Koalicji Obywatelskiej i ich sprawa, ja tego nie chcę komentować.
Mhm.
Ale ja jestem spokojny o te dziewczyny, myślę, że bardzo szybko wrócą na łono klubu.
Wyższe opłaty za wywóz śmieci będziemy mieli w Szczecinie. Ale to efekt szczeciński czy efekt ogólnopolski?
Tak? Nie, to jest efekt ogólnopolski. Ja chcę powiedzieć, że środki finansowe z tej podwyżki, które nie są aż tak odczuwalne nie będą, zostają w systemie. To po prostu ciężko to zrozumieć, że miasto nie jest właścicielem śmieci.
Mhm.
Właścicielem wszystkiego, co zostanie wyprodukowane przez nas, to jesteśmy my. I teraz to my płacimy, każdy z nas indywidualnie, poprzez miasto, które jest jakby koordynatorem tego, do wszystkich spółek, które wygrywają przetarg, za wywożenie tych...
A i tak byłoby drożej, gdyby nie spalarnia chociażby, generator.
A tak, rzeczywiście, zwrócił pan uwagę na bardzo ważną rzecz.
Mhm.
To też jest wartość dodana. Także ja rozumiem, no nikt nie lubi podwyżek. Ja też nie lubię podwyżek. To nie jesteśmy w jakiś sposób <clears throat> odmienni, aczkolwiek ta podwyżka była uzasadniona i tak jak mówię, środki finansowe z tej podwyżki zostają w systemie. One idą tylko i wyłącznie na zabezpieczenie czystości, czyli wywóz naszych produktów, naszych śmieci, no i utylizację tego.
A te wyższe rachunki od nowego roku, tak?
Tak.
Mhm. Proszę powiedzieć jeszcze, bo Szczecińska Rada Miasta w 8 punktach przedstawiła argumentację za Parkiem Narodowym Doliny Dolnej Odry. Apeluje do prezydenta Karola Nawrockiego o podpisanie ustawy, która go powołuje. Był tutaj w rozmowach pod krawatem minister, szef kancelarii prezydenta, pan Zbigniew Bogucki, który no, pewnie będzie doradzał panu prezydentowi negatywnie w tym temacie, bo sam mówił wprost, że jest przeciwko powstaniu Parku Narodowego.
Mhm.
Więc czyj głos będzie silniejszy, samorządowców czy pana ministra z regionu? Jak pan sądzi?
Ja myślę, że pana ministra z regionu i tutaj gorąco apeluję o to, żeby no jednak stanąć na wysokości zadania, jeszcze raz wysłuchać tych wszystkich argumentów ze strony ministerstwa, ale też działaczy i społeczników, którzy tak naprawdę walczą tylko o to, żeby zmienić nazewnictwo, bo tam jest już park, tylko nie narodowy.
Mhm.
A park narodowy to jest 160 milionów złotych, które zostaną wykorzystane na infrastrukturę, na przywrócenie tego terenu dla wszystkich mieszkańców, dla rybaków, dla wędkarzy, dla tych, którzy tam funkcjonują i są. Jest mi bardzo przykro z tego powodu, że są jakiekolwiek siły polityczne w naszym mieście, województwie i kraju, które są przeciwko czemuś, co jest tak po prostu no, piękne i potrzebne w naszym województwie.
Polska 2050 sondażowo szoruje po dnie i chce sobie postawić pomnik, zanim się rozpadnie, tak mówił pan Zbigniew Bogucki w krawacie.
Nie zgadzam się. Ja rozumiem, że to jest tylko opinia w dyskusji. Ona jest bardziej polityczna niż merytoryczna.
Polska 2050 na sztandarach miała ochronę środowiska. Tak się akurat złożyło, że jako jedyni w Polsce mamy możliwość powołania do życia nowego Parku Narodowego i chcę przypomnieć, że to nie była inicjatywa Polski 2050, tylko lokalnych <clears throat> społeczności, które zabiegały o to od dłuższego czasu.
Mhm.
I tak się złożyło, że odpowiedni wiceminister w odpowiednim środowisku reprezentuje Polskę 2050 plus wojewoda zachodniopomorskich.
Plus wojewoda zachodniopomorski.
No i to jest naturalny sposób coś, za czym optowali i za czym namawiali wszystkich dookoła. To chyba jest normalne.
Mhm. Czyli stawiając kropkę, park powstanie czy nie powstanie? Jaka będzie decyzja prezydenta pana zdaniem?
Obawiam się, że niestety będzie negatywna, chociaż dla mnie zupełnie niezrozumiała. Czy jest jakaś inna forma prawna powołania tego parku?
Mhm.
Tego nie wiem. Będą o tym pewnie debatować.
Samorządowcy chcieliby spotkania z panem prezydentem. Słyszymy, że grafik jest na tyle napięty, że raczej z samorządowcami spotka się właśnie szef kancelarii prezydenta Zbigniew Bogucki.
Bo my żeśmy źle zrobili. Powinniśmy zaprosić pana prezydenta na kebaba albo na jakiś inny posiłek. Ja osobiście pana prezydenta zapraszam do naszego miasta. Mamy bardzo dobre restauracje, ugościmy, tylko żeby przyjechał, żeby wsłuchał się w głos tych wszystkich ludzi, którzy nie robią tego dla siebie, tylko dla całej społeczności, dla przyszłości no, nas wszystkich.
Bo zablokujecie żeglugę na Odrze. Takie są hasła.
Nieprawda, to jest nieprawda, to jest niemożliwe. Już 1000 razy, 1200, 1300 razy było mówione, że to jest nieprawda. Generalnie większość, czy też całość tych wszystkich argumentów, które są podnoszone przez stronę negującą ten projekt, jest nieprawdziwa.
Przyszłość Teatru Współczesnego. Boi się pan o ten okres przejściowy, kiedy nie będzie jeszcze budynku, a już trzeba będzie się wyprowadzić z muzeum?
Nie, to znaczy nie ma takiej możliwości, żebyśmy nie zabezpieczyli funkcjonowania artystów.
Teatr Polski sobie poradził, opera sobie poradziła.
Tak, tak. Tak. I tutaj też sobie poradzimy. Potrzebna jest tylko współpraca środowiska aktorskiego z władzami miasta. Pan prezydent Biskupski myślę, że sprosta zadaniu i w niedługim czasie dojdzie do porozumienia ze środowiskiem aktorskim.
Dziękuję pięknie. Moim Państwa gościem był radny Szczecina Piotr Kęsik, OK Polska i Polska 2050.
Dziękuję.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.